Równo 2 lata temu, 3 października 2010 roku, Świętokrzyski Fundusz Poręczeniowy po raz pierwszy udzielił wsparcia przedsiębiorcy z naszego regionu. Od tego czasu przyznano już ponad 60 takich poręczeń na łączną kwotę 15 milionów złotych. Jednostka powołana przez województwo wspólnie z Bankiem Gospodarstwa Krajowego jest jedyną instytucją w regionie o tym profilu działalności.
Przyjęliśmy taką strukturę kapitałową, że 51,1% udziałów należy do województwa, a ta brakująca do 100% wartość to jest Bank Gospodarstwa Krajowego. To gwarantuje nam wysoki rating, wysoką też pewność i taką rzetelność w wykonywaniu obowiązków, ale też właśnie taki ogląd, że jest to fragment systemu publicznego wspierającego właśnie rozwój przedsiębiorczości.
Jest to około 30 milionów kapitału poręczeniowego na dzisiaj, co pozwala nam spokojnie na poręczenie kredytów rzędu 100 milionów złotych. Siła kapitałowa funduszu ma również to przełożenie, że my jednostkowo wobec jednego podmiotu możemy udzielać do 5% naszych kapitałów, a więc blisko do 1,5 miliona złotych jeden podmiot może się ubiegać u nas o poręczenia, a przy założeniu, że nie możemy poręczać więcej niż 80% kapitału, oznacza to, że projekty inwestycyjne rzędu 2 milionów złotych spokojnie mogą być przy pomocy zabezpieczenia funduszu realizowane.
Do funduszu mogą się zwracać wszyscy mikro, mali i średni przedsiębiorcy, którzy mają swoją siedzibę lub działają na terenie Świętokrzyskiego. Poręczenia dla swoich kredytów mogą już uzyskać w 25 bankach w naszym regionie.
Jeśli jest przedsiębiorca, który już jest zweryfikowany pozytywnie przez bank, i pozytywna weryfikacja to znaczy, że bank oświadcza, iż udzieli kredytu. Wtedy procedura jest prosta. Przedsiębiorca w banku składa tylko oświadczenie, że pozwala na udostępnienie nam swoich materiałów i na dostęp do jego danych. Składa krótki wniosek do funduszu i na tych samych dokumentach, na których pracuje bank, zaczynamy pracować my. Mamy bardzo krótki czas, bo tylko 4 dni na wydanie decyzji poręczeniowej.
Dzięki dotychczasowym projektom wspartym przez fundusz w województwie świętokrzyskim powstało 160 nowych miejsc pracy. O poręczenia kredytów starali się dotąd głównie przedsiębiorcy działający w branży usługowej, handlowej oraz budowlanej. Siedziba instytucji mieści się przy ulicy Leonarda w Kielcach.